Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Thakkar, can you tell us why this particular potion might come in handy?
Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries.
It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin.
Wygląda na srogiego nauczyciela. Ja lubię srogich nauczycieli. Jeden z moich...
Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
No, pogadamy później.
Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous.
Taka zabawa mi się podoba.
I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct?
Yes, sir.
Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round.
No więc jedna z moich ulubionych nauczycielek w szkole średniej z języka polskiego była bardzo sroga, ale też bardzo sprawiedliwa. Więc zbierz futro z mrocznego wilka i...
Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat.
My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion.
Profesor Sharp wspomniał o tym, że nie wszystkie rany da się uleczyć i sądząc na jego postawę, to faktycznie nie wszystkie rany. O, widać, że przeszedł wiele. No dobra. Poszukajmy tych składników zatem.
Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more.
No właśnie.
Revelio.
Auror.
Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office?
He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion.
Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself.
Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley?
She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark.
I suspect that's where I come in.
You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me.
O, ho, ho, ho. <laughs> Bardzo bym popatrzył chętnie, jak sobie usmaży brwi, ale no przecież zależy mi na szacunku pana profesora. Poza tym nie lubię takich cwaniaków, którzy mówią ale wyglądałeś mi na inteligentnego, kiedy usłyszą to, co chcą usłyszeć.
I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side.
You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it.
No nie wiem. Nie znalazłem do tej pory świergotnika piórka ani jednego, więc niech będzie.
Very well. I'll bring you a Fwooper feather.
Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather.
Więc żeby wszystko było jasne, zgłosiłem protest? Zgłosiłem. <laughs> Ja można trochę...
A well-prepared witch or wizard always has a few things
Tak jest. A co tutaj mamy? Och, czy wypada czytać listy? Czuję się tak... Za każdym razem, kiedy dokonuję udanej eksploracji, to mam wrażenie, że jestem trochę złodziejem i trochę podglądaczem. Notatka służbowa, 31 grudnia 1875. Nadawca Biura Aurorów, temat Borgin i Burkes.
W sklepie Bergina i Bergsa dochodzi do zwiększonej aktywności poza zwyczajowymi godzinami pracy. Szczególnie bardzo wczesnym rankiem, kiedy na tyły sklepu docierają podejrzane dostawy. W oparciu o posiadaną wiedzę na temat reputacji sklepu, zwiększamy liczbę aurorów, jaka będzie obserwować ten przybytek. Wyznaczono ciebie do tego zadania. Oczekuj na dalsze rozkazy. Bergin i Bergs. Może warto zapamiętać te nazwiska. A w zasadzie być może są to nawet imiona. Tak czy inaczej. Fiutro żeśmy ogarnęli, więc tak, mamy podglądactwo już za sobą i wścibstwo. Teraz mamy złodziejstwo. No a teraz mamy zadanie. Jaja popiełka? Nie, no to... Oj, ten świergotnik uroczy jest. Widzieliście państwo na chwilę świergotnika w prawym górnym rogu? Wyglądał jak zdziwiona różowa sowa.
Revelio.
Remember, precision is key when brewing potions.
No dobrze. Wybuchnie mi to w twarz. W sensie, jemu to wybuchnie w twarz, ale pogorszy to moją reputację, ale cóż.
Here's the Fwooper feather you wanted.
Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished.
Rzec chciałem, że... Chyba mówił o tym profesor Fig, a może profesor Hecat? Że warto też dbać o dobre relacje z przyjaciółmi. Endurus, to nie wiem, co to za eliksir.
The kidney or crush it. The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows.
Utrata brwi to nie jest nic strasznego. I tak mam tam bliznę, więc... O proszę, tego eliksiru mogę wytworzyć więcej. Czas wytwarzania 15 sekund. Wydajność jedna butelka. A może z czasem poprawię wydajność? Nie dotarłem jeszcze do talentów. Wiem, że mój bohater może mieć talenty inne niż moje własne. I być może wtedy właśnie ta alchemia się okaże. Edurus. Eliksir wzmacniający obronę osoby, która go wypije, pokrywając jego ciało twardą, kamienistą skórą. To się może przydać w walce. Mamy jeszcze Felix Felicis. Zwiększa szanse osoby go pijącej na odniesienie sukcesu w podejmowanych przedsięwzięciach. Czyni to poprzez ujawnienie na minimapie miejsc ukrycia skrzyni z dużą ilością łupów przez jeden dzień. Czyni to poprzez ujawnienie? A, wszystko dobrze, to ja coś źle czytałem. Proszę bardzo, składniki mam. O, no dobrze, a, rozumiem. Czyli to ważenie, które zakładało mieszanie w kociołku, to było potrzebne tylko raz. To tak jak z różdżkami. Z jednej strony chyba lepiej w ten sposób, z drugiej strony jeszcze ze dwa razy bym sobie zamieszał, nie? Okej, czas płynie, nieubłaganie, ale powoli.
Bardzo dobrze. Profesor byłby zadowolony, gdyby nie to, że Weasley na pewno narobi mnóstwa szkód. Zrobimy zaraz. Tych eliksirów mamy dużo. Może jeszcze raz? Co państwo na to? Szczęśliwie dla państwa czas płynie odrobinę szybciej. Na pewno trzeba będzie popracować nad wydajnością. I na pewno da się popracować nad wydajnością.
And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening?
O nie.
Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Again. Oh, the smell! Dragon dung! What happened?
Well done, Gareth.
What now, Mr. Weasley?
Sorry, Professor.
That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well.
No nie. Już przez chwilę pomyślałem, o nie, punkty ujemne dla Gryffindoru, a potem pomyślałem, ej, ja jestem w Ravenclaw. Punkty dla mnie, ale niestety. No niestety. Trzeba będzie przyjąć na klatę konsekwencje, podobnie zresztą jak zrobił to dla mnie Sebastian. Sebastian Sallow. O czym państwo pewnie doskonale pamiętają.
I brewed an Edurus potion as you asked, Professor.
I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos.
I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend.
Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student.
I'm glad I was able to meet your expectations.
A rare occurrence, and you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all.
No widzicie, to on nie jest taki...
I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed.
Absolutnie nie ma nic wspólnego ze Snape'em. Chociaż ma taki charakter jakby.
Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need.
Też sobie wyhoduję. Hodowanie ziół to jest po prostu spełnienie marzeń.
Revelio.
Wydaje mi się, że tutaj jest jakaś wiedza ukryta.
Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it.
O! Okazja, żeby odwiedzić Hogsmeade. Przejdziemy się na piechotę? Czy woleliby państwo tam skoczyć? Przy użyciu Ignacji? Coś tutaj mi... Znowu jesteśmy w tym miejscu, w którym...
Revelio.
Dzwoneczki, dzwoneczki. Myślicie, że tu przy oknie? A może gdzieś w innym miejscu, może gdzieś wyżej. Tu coś widziałem. O, i coś rozbiłem też. Cóż. Zdarza się. No, zakładam, że to jest gdzie indziej. Nie ma się co za bardzo tym kłopotać, nie? Jeżeli chodzi o hodowlę roślin, to można je zostawić i niech się hodują i można wrócić później. Natomiast jeżeli chodzi o warzenie mikstur, to chyba przy tym trzeba być.
Oh, I won't forget to reap from Gareth's inspiration for the term.
A może nie? Klucz! Dokąd mnie zaprowadzisz, ty, psotniku? A, tu łatwa ścieżka. Proszę, proszę. To jest kolejna moneta. Mam już ich kilka, powinienem je odłożyć w tej naszej wspólnej sali. Ahahaha! Łotrze! Boże, jak ja się przy tym dobrze bawię, to jest żenujące aż. Ja mam wrażenie, że cała moja... Zawsze jest tak, że robimy to, co robimy w danym momencie, wydaje nam się najciekawsze, chyba że robimy rzecz nieciekawą. Ale mam wrażenie, że <laughs> 12 lat praktykowałem na YouTubie różne formaty opowiadania i pokazywania gier, by tutaj posiedzieć z państwem i poopowiadać historię na temat Hogwartu. W zasadzie nie, to nie tyle. Nie tyle opowiadać historię, bo ja też nie mogę się poszczycić jakąś wybitną wiedzą na temat
It's a relief to finally have an answer as to why that portrait.
świata J.K. Rowling, ale poprzeżywać z państwem te przygody. Już mi dawno nic tyle frajdy nie sprawiało. I tak, proszę państwa, żeby wszystko było jasne. Ja tu jestem ciągle z państwem, tylko ciemno mam w pokoju. Widzicie tutaj? <laughs> Nie myślcie, że mnie nie ma. No dobrze. Tak. Profesor Hekate, już jest dzień, więc może warto byłoby odwiedzić najpierw ją. Skorzystałem z pomocy Ignacji, co jest chyba błędem, ale tak jakoś chciałem szybciej tu dotrzeć. Bałem się, że znowu... Zaraz, co tu zadźwięczało coś?
Revelio.
Nie. Tylko mi się wydawało. Wolałbym dnia nie stracić, jednak dzień i noc zmieniają się dosyć szybko. Zaraz, zaraz. A, to już uniesiona jest.
Levioso!
Zabawa Merlina, prawda? Nie, to nie tu. Muszę wejść piętro wyżej chyba. A może piętro niżej? Chyba piętro niżej. No dobrze. Dużo, dużo niżej. Profesor nie Hekate, tylko Hekat. Chyba będę często popełniał ten błąd. To jest to miejsce, którego ciągle ogarnąć nie potrafię? Zaraz, zaraz. Czy to nie było tam koło tej Ignacji? Do której się przeniosłem przed chwilą? Tak mi coś to wyglądało znajomo. Ale pal licho. Co się odwlecze, to nie uciecze. Gdzie są moje łamigłówki matematyczne? Jeszcze kolejnej rzeczy się dowiedziałem o tych łamigłówkach. Otóż każda cyfra wyrażana jest także przez ilość kończyn, jakie ma dana kreatura pośród tych 10 liczb. Cyfr w zasadzie. Cyfr. Bo liczbą jest 10, ale 0 jest cyfrą ciągle, nie? O! Czyli tradycyjna lekcja się przytrafiła. Patrzcie, jacy wszyscy szczęśliwi. O. Poppy Sweeting. Jeszcze z nią nie mieliśmy przyjemności pogadać. A ten moment nadejdzie. Pani profesor?
I hope you were able to take care of everything I had asked you to do.
No to nie było proste wcale.
Professor, I completed all of your most recent assignments.
Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter.
Oho.
Spellcasting requires a focused mind and a steady wand.
Myślę, że sobie poradzę. To wydaje się mniej skomplikowane niż poprzednie.
Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice.
No zobaczymy, jak to działa, nie? Ale to po raz kolejny ogranicza mnie miejsce. Expelliarmus wybija różdżki z rąk wrogów. A. Swoją drogą, tak a propos studiowania różnych rzeczy, to po pierwsze warto wiedzieć, jakie składniki w alchemii są potrzebne i warto wiedzieć, co zbierać. Więc to jest taka wiedza, której nie da się zapisać w postaci punktów doświadczenia, ale też warto przeglądać temu się, co w bestiariuszu się znajduje, bo tam są informacje na temat przeciwników, na co są podatni, na co są mniej podatni. Na razie niech to będzie ta przestrzeń robocza tutaj. O, taki to jest dobry właściwie układ w walce, żeby mieć tak, żeby mieć osobny ten zestaw umiejętności do walki i osobny zestaw do eksploracji. No bo to jest idealne przed walką, to jest podczas łażenia po świecie. Nie? Dobrze. Chyba jeszcze nie mogę tego zmienić. Widzicie ten krzyżak po lewej stronie pod zaklęciami, pod tym moim kwadratem przekrzywionym, że to jest coś, co potem można wykorzystywać, ale jeszcze nie mogę, jeszcze nie mogę. Och, to otwieranie zamków to bardzo bym chciał. Dobrze. Zobaczmy.
Expelliarmus.
You seem to have the right end of the stick.
Accio.
Keep practicing. Expelliarmus may save your life.
Levioso. Accio. Incendio. Expelliarmus.
Still at it, I see.
Tak jest, pani profesor. Ja jestem... Proszę państwa, proszę nie pomylić tego z lizusostwem. Ja bardzo byłem zawsze uczniem zawziętym, ale bardziej zależało mi, to w ogóle może jest to jakaś psychologiczna ciekawostka. Dużo bardziej zależało mi na uznaniu i szacunku nauczycieli niż na wiedzy samej w sobie. Na różnych rzeczy poszukujemy. Efekt jest generalnie ten sam, bo się zdobywa jakąś wiedzę, ale tak było. No to co? Hogsmeade? Brzmi sensownie. Na piechotkę? Och, kuszą państwo. Ruszamy, proszę państwa, na piechotę. Dlaczego by nie? 630 kroków. Jeżeli... Mój plan jest taki. Przejść się tam. Oczywiście, że to są miejsca, które już trochę odwiedzałem. Gdyby się okazało, że akurat przytrafi się tam coś ciekawego, to na pewno państwa zaproszę do tych przechadzek. Gdyby się natomiast okazało, że droga jest nużąca, mozolna i sprowadza się do zbierania grzybów, no to państwu podaruję. Ale jak zawsze będę miał coś do powiedzenia, to możecie państwo na mnie liczyć. O,
Revelio.
tego złotego skrzata już pewnie odkryłem, gdzieś tam kiedyś. Może znajdę jakiś zamek do otwarcia? Dzień dobry, Ignacio. Mam nadzieję, że dzień mija ci równie sympatycznie jak mi. Nowe odkrycie! Nie tak łatwo to już dzisiaj.
Artefakt goblinów. Rogi takie jak te były używane przez gobliny podczas ich rebelii w 1612 roku do wzywania wojsk i grania czarownicom i czarodziejom na nerwach. Ten róg znaleziono po buncie za gospodą pod świńskim łbem. Do wnętrza każdego z nich wepchnięto kawałek gorgonzoli, najpewniej aby go zagłuszyć. No, może to zadecydowało o zwycięstwie czarodziejów. Te bunty, jak powiedziałem, zdarzały się <laughs> Przepraszam.
Revelio.
Zdarzały się O kurde. To chyba jakieś zaklęcie nie wyszło. Jakaś eksplozja tutaj miała miejsce. Rzekomo jest to miejsce pierwszego znanego przypadku wątpliwie udanego rzucania zaklęcia bombarda. Data nieznana, rzucająca osoba niemożliwa do zidentyfikowania. No nie mogli braków na liście studentów wykryć? A cóż, zakładam, że robota policyjna. O. Ach, może kiedy indziej. Bo nie ruszę w świat. Jak będę za każdym razem się zatrzymywał, słysząc dzwonek, nie? Ach, świeże powietrze. Chcielibyście odwiedzić boisko Quidditcha? No na pewno będzie okazja jeszcze nie raz. Teraz niekoniecznie. O! Nie tędy droga? Tędy będzie szybciej? No dobrze. Zatem... O, kort przywoływaczy. Mecz pierwszy. U! <clears throat> Proszę Państwa, tu się może wydarzyć pojedynek. Nie odmówię, nie odmówię.
What are you doing out here?
Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in Charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say?
Z przyjemnością. Nati mi dała popalić, ale niewiele brakowało, bym ją pokonał. Nati jest bardzo dobra, za każdym razem trafiała maksymalną ilość punktów. W zasadzie nie za każdym razem. Raz nie trafiła, ale wtedy niestety pchnąłem jej kulę i znowu zdobyła maksymalną ilość punktów.
I'm in. Let's do it.
Brilliant! Summoner's Court, the ever-changing game. Accio.
To fajny jest w ogóle pomysł na grę. No bo się to boisko zmienia za każdym razem, nie? No nieźle. Leander, nieźle. To jest dobra kula.
Accio.
Ach. Lepiej niż on, ale nie tak dobrze. Stać mnie na więcej.
I'll let you have that one.
O, kolego. Uała! To jest nieprzyjemna sytuacja.
My wand slipped.
No dobrze, spróbujemy. To znaczy, że one się odbijają. Kurde, to może być... Spróbujmy zrobić to tak.
Accio.
O, o, o! O to mi chodziło troszkę.
That was one for the ages. Accio.
To było bardzo epickie. O nie, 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 nie.
All in the wrist.
No to teraz nie będzie łatwo. Chociaż mogę to ugrać. On ma ostatnią kulę w bardzo nieprzyjemnej pozycji. <laughs> Proszę państwa. Wiem, że kule się kojarzą w niepokojący sposób.
Accio!
No jestem genialny.
Not bad. Not bad.
Nieźle.
You beat me.
Widzisz, przyjacielu?
Bit of good luck, that's all.
Come now, Leander. There's no need for that.
Fine, you're good. Better than I am, at least. I'll let the others know you're good enough to keep playing.
The others?
I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge.
Hej! No nie, no, teraz się czuję niedoceniony.
Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better.
I suppose you're right. I'll let the others know that your mettle's been tested, and that you passed.
Czyli tu jest jakiś poważny turniej. Och! <laughs> To jest właśnie jedna z tych rzeczy, które
Revelio.
tyle frajdy dostarczają. No widzicie państwo, w ogóle plan był taki, że ja... O, hej! Plan był taki, że ja wybiorę się w tą przechadzkę. Na pewno nic się ciekawego nie wydarzy, więc będę państwu tylko od czasu do czasu coś tam dawał znać. Zerknę jeszcze tutaj. Ciekaw jestem, dokąd prowadzą te drzwi. Uuu! Ohoho! Droga Madame Kogawo. To wspaniałe wieści, że dołączy pani do naszego gremium w Hogwarcie jako nowa instruktorka latania. Zaryzykuję stwierdzenie, że praca w Hogwarcie będzie przebiegać mniej intensywnie niż nasza przygoda przy porcie Yokohama. Ale nigdy nie wiadomo. Nie mogę się doczekać spotkania. Tymczasem, jeśli ma pani jakieś pytania, proszę się nie wahać i wysyłać sowę. Ciepło pozdrawiam, Matylda Weasley. Ona jest taką trochę panią dyrektor od nauczycieli. Uuu, kolejny list. Droga Madame Kogawo. Piszę w związku z decyzją profesora Blacka o odwołaniu rozgrywek Quidditcha. Och, jak pani wie, moim największym marzeniem jest dołączyć do profesjonalnej drużyny Quidditcha, a to zaprzepaści moje szanse, a w każdym razie znacznie je zmniejszy. Profesor Weasley nalegała, że w tej sprawie muszę zwrócić się do dyrektora, a tymczasem zachęca do treningów indywidualnych. Wymyśliłam dla siebie wymagające ćwiczenia indywidualne, ale trening na boisku to co innego, nie do zastąpienia. Czy mógłbym prosić, żeby porozmawiała pani z dyrektorem lub profesor Weasley? Jeśli zmarnuję cały ten rok, moje życie legnie w gruzach. Dziękuję, pani profesor. Imelda Reyes. No to wiemy już coś na temat Imeldy. Uuu, tajemnicza skrzynia.
Trochę niepokojące jest to, że te wszystkie kufry ze skarbami są w pokojach innych nauczycieli albo innych studentów. To musi być dla niej rozczarowanie straszne, dla tej nauczycielki, nie? Że nie może uczyć gry w Quidditcha, bo profesor Black odwołał zajęcia. Bardzo nieładnie z jego strony. Na pewno to się zmieni. Być może zmieni się też dyrektor gdzieś po drodze. A ta gra jest fascynująca. Ale też z tego powodu nigdy gier komputerowych nie wymyślą w świecie magii, no bo nie trzeba komputera, żeby tworzyć bardziej skomplikowane rozgrywki. To jest świetna zabawa. A potem tylko myk, myk, różdżką i wszystko wraca do normy. Dobra, boisko Quidditcha tam na mnie czeka, ale zaraz. Gdzie się podziało? Dobrze pamiętam, że tędy... Nie, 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 niekoniecznie. Do Hogsmeade to chyba bardziej będzie na północ. Bo zniknęły moje wskaźniki zadań. Więc będę musiał je odnaleźć.
We leave our legacy in your hands.